Gdy siedziałem sobie teraz na sali kinowej, to naszła mnie taka myśl, że właśnie takiego Supermana wyobrażałem sobie, gdy jako dzieciak czytałem moje pierwsze komiksy.
Home. Take me home.
Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś mam dla Was recenzję filmu Superman. Jest to materiał w 100% na gorąco. Emocje tak do końca jeszcze mi nie opadły, no bo musicie wiedzieć, że nagrywam to dla Was zaledwie 2 godziny po wyjściu z kina. Także wybaczcie, jak moje oczy są nieco zmęczone. Zależało mi na tym, żeby Wam ten materiał jak najszybciej przekazać, żebyście mieli okazję wyrobić sobie zdanie, żebyście mieli okazję zdecydować, czy jest to coś dla Was. Recenzja ta, od razu podkreślam, będzie pozbawiona spoilerów. Nie będę zdradzał tutaj żadnych szczegółów na temat samej historii, a podam Wam co najwyżej taki bardzo ogólny zarys fabularny, no bo musicie wiedzieć, że ta historia ma naprawdę mnóstwo fajnych niespodzianek, no i chciałbym, żeby każdy z Was miał okazję sam je odkryć. Lecimy z koksem.
Superman.
Miss Lane.
Moje oczekiwania wobec tego filmu, przyznaję, że były całkiem wysokie. No bo od zawsze byłem wielkim fanem uniwersum DC, a Superman należy do moich ulubionych postaci. Także szefostwo Warner Brothers musiało pokładać w tym obrazie spore nadzieje. W końcu to nie tylko całkiem nowy początek dla filmowych przygód Kal-Ela, ale też, i to chyba przede wszystkim, pierwszy rozdział w nowym uniwersum DC, kompletny restart całego tego uniwersum. Od sukcesu finansowego Supermana w sumie zależy los całego DCU. Jest to na pewno spory ciężar. Dlatego niezmiernie cieszy mnie, że zadanie wprowadzenia nas w to nowe uniwersum powierzono tak doświadczonemu scenarzyście oraz reżyserowi, jakim bez wątpienia dla mnie jest James Gunn. Twórca ten już w poprzednich latach dał nam niejeden powód do radości. Stał on w końcu za sterami świetnych Strażników Galaktyki, czy równie udanego Suicide Squad. Myślę, że z Warner Brothers lepszego gościa do tego zadania wybrać nie mogli. Dlatego tak miło jest mi powiedzieć wam teraz, że Gunn kolejny raz spisał się wprost na medal. Dostarczył nam takie widowisko, z którego zarówno fani komiksów, jak i po prostu miłośnicy takiego dobrego, superbohaterskiego kina mogą być jak najbardziej zadowoleni. A dlaczego tak uważam? No o tym więcej zaraz, ale na początku kilka słów o samej historii.
Recently, you've come under a lot of fire for what some might...
I don't know if it's a lot of fire, but
It's a lot.
W filmie obserwujemy, jak Superman stara się zapobiec wojnie pomiędzy dwoma fikcyjnymi państwami, których relacje od lat nie układały się najlepiej. Architektem konfliktu i osobą pociągającą w tym wypadku za sznurki oczywiście szybko okazuje się Lex Luthor. Złoczyńca jest też tą osobą, która najbardziej by skorzystała na potencjalnej eskalacji konfliktu. Po jednej stronie mamy naród słabiej rozwinięty i po prostu pragnący pokoju.
A po drugiej stronie państwo z dużą potęgą militarną, rządzone przez dyktatora, którego dodatkowo sprzętem wojskowym wspiera Lex. O równowadze sił nie może być tu więc mowy, a w samym środku tego zamieszania mamy naszego Esa. Jego celem jest niedopuszczenie po prostu do rozlewu krwi i możliwie pokojowe zażegnanie sporu. Żeby problemów było mało, to jeszcze na domiar złego Lex stara się obrócić opinię publiczną przeciwko Clarkowi i przekonać rząd USA, że Superman stanowi zagrożenie. To, co wam teraz opisałem, to zaledwie pierwsze kilkanaście minut filmu. Taki punkt, w którym zaczynamy przygodę. I myślę, że na tym etapie tyle wam absolutnie wystarczy. Warto iść na ten film, wiedząc jak najmniej. Film zawiera jeszcze kilka innych wątków, ale w centrum historii wciąż pozostaje zawsze temat rozwiązania konfliktu i uratowania niewinnych obywateli. Przy tym bardzo mocno chciałbym podkreślić, że nie jest to film polityczny. Wbrew temu, co mogliście słyszeć od różnych hejterów. Tym, co niemal od razu przekonało mnie do tego filmu, jest jego ogólny klimat oraz motywy przewodnie. A ten film ma naprawdę wiele do powiedzenia. Autorzy tej produkcji wciąż odwołują się do tych najbardziej uniwersalnych i podstawowych wartości. Bazą dla wszystkiego jest tu pytanie, co to znaczy być człowiekiem, co tak naprawdę czyni nas ludźmi. Film przypomina nam, że każde życie ma znaczenie i warto jest o nie walczyć. A postacią, która jest uosobieniem tych wartości, jest nasz protagonista, Superman. Superman powrócił tu chyba w najbardziej czystej postaci, jaką dostaliśmy od czasów kultowych odsłon z Christopherem Reevesem. To film superbohaterski, jakich dziś już raczej się nie robi. Zawiera wiele uniwersalnych przesłań, które są bardzo ponadczasowe. Tak samo ważne dziś, jak i pewnie za kolejnych 20 lat. Gdybym miał tak jednym zdaniem podsumować, na czym skupia się ten film, co jest takim motywem przewodnim filmu, to byłoby to okazywanie dobroci, współczucia w czasach, gdy takie zachowania niekoniecznie uchodzą za modne czy popularne. Ten film przede wszystkim skupia się na poszukiwaniu człowieczeństwa.
Did you consult with the president?
No.
Całkiem osobny akapit należy się moim zdaniem obsadzie aktorskiej. No bo mamy tu naprawdę kilka wybijających się kreacji aktorskich. Rachel Brosnahan jako nowa Lois Lane, bardzo na tak, uwielbiam ją. Postać ta jest w produkcji bardzo dobrze rozpisana i zagrana. Od razu kupuję Rachel w roli Lois. Jest odpowiednio zadziorna, bezkompromisowa, zdeterminowana i za wszelką cenę dążąca do prawdy.
Lex Nicholasa Houlta również bardzo się wyróżnia na plus. Jego Lex to z kolei szalony miliarder i socjopata z kompleksem niższości. W jego interpretacji widać nawet pewne naleciałości Lexa ze Smallville, co z mojej strony jak najbardziej jest pochwałą. Po samym jego spojrzeniu i szaleństwie w oczach widać, jak wielką nienawiścią darzy Supermana. Jego konflikt z S-em nie tylko elektryzuje i przyciąga do ekranu, ale powiedziałbym też, że w wielu momentach wręcz niesie ten film. Na nieco dalszym planie, jeśli chodzi o kreacje aktorskie, mamy też bardzo sympatycznego Jimmy'ego Olsena, czy też Ligę Sprawiedliwości, tutaj nazywającą siebie Gangiem Sprawiedliwości, w skład której wchodzi Green Lantern, Hawkgirl oraz Mr. Terrific. Z tego grona no nie każdy dostał porówno czasu ekranowego, a najbardziej charakterem wyróżnia się zdecydowanie Guy Gardner. W tego ostatniego wciela się rewelacyjny Nathan Fillion, który tutaj błyszczy w wszelkiego rodzaju scenach komediowych. Jego postać jest odpowiednio pewna siebie, arogancka i chamska jak w komiksach. Naprawdę mam nadzieję, że w przyszłości dostaniemy więcej tej postaci.
I cleaned your boots. I'll go get them for you.
Na największe uznanie zasługuje jednak odtwórca głównej roli. I powiem to prosto z mostu. Moim zdaniem David Corenswet został wręcz urodzony do bycia Supermanem. Gdybym tak otworzył dowolny komiks Supermana sprzed 40 czy 50 lat, ze srebrnej czy brązowej ery komiksu i wyobraził sobie, jak ta postać powinna być przedstawiona na ekranie, to efekt końcowy byłby bardzo zbliżony do tego, co dostajemy w tym filmie. David Corenswet to był strzał w dziesiątkę. Gość ma właściwy głos, maniery, budowę. Drobnymi gestami czy oszczędną mimiką jest w stanie wyrazić naprawdę wiele emocji, jest w stanie naprawdę wiele zagrać. Jego S jest z jednej strony uosobieniem najlepszych ludzkich cech, a z drugiej widzimy też, jak wielką próbę musi przejść, ile musi znieść. Ten Superman na pierwszym miejscu stawia życie. I to w każdej postaci, zarówno ludzkie, zwierzęce, jak i pozaziemskie. Przede wszystkim posiada niezachwiany kręgosłup moralny i nawet w najgorszych sytuacjach nie wybiera łatwiejszego rozwiązania. Jest na przykład taka scena, która była już zresztą w zwiastunach, gdzie toczy nam się walka z ogromnym kaiju, podczas gdy Gang Sprawiedliwości myśli, jak to unicestwić bestię, nasz protagonista przede wszystkim ratuje cywili i szuka sposobu, by bezpiecznie usunąć stwora z miasta, nie pozbawiając go przy tym życia. To jeden z wielu przykładów, naprawdę wielu, jak ta wersja Supermana ma w sobie naprawdę wiele empatii i współczucia.
Hey, buddy. Eyes up here.
Realizacja tego filmu, jego techniczna strona, również stoi na bardzo wysokim poziomie. Zdjęcia w tej produkcji w wielu miejscach robią niesamowite wrażenie. Jest co najmniej kilkadziesiąt takich ujęć, które z powodzeniem nadawałyby się do wrzucenia jako tapetem na pulpit. Praca kamery w scenach akcji, a zwłaszcza tych z udziałem postaci latających, to majstersztyk. Jest dynamicznie, oryginalnie, a przy tym też bardzo czytelnie. Nie mamy wątpliwości, co się dzieje na ekranie. Możemy w pełni docenić pracę włożoną w choreografię walk. Efekty specjalne również są bez zarzutu. Wiecie, jak to jest w filmach Marvela. Często jest przynajmniej ta jedna scena, która jest na tyle sztuczna, że aż łamie imersję. Tu na szczęście czegoś takiego nie uświadczymy wcale. Wszelkie stworzenia CGI wypadają bardzo plastycznie i naturalnie. A już na pewno highlightem jest tu zdecydowanie Krypto, nasz mały pomocnik Supermana. Powiem wam, że tak realistycznie wyglądającego CGI psiaka jeszcze w filmach nie widziałem. Gdybyście mi powiedzieli, że po planie filmowym biegał sobie taki piesek z pelerynką, to pewnie bym wam uwierzył. Naprawdę w tym psiaku można się z miejsca zakochać. W parze z zapierającymi dech w piersiach widokami idzie też rewelacyjna oprawa muzyczna. Główny motyw przewodni jest naprawdę epicki, a pewnie słyszeliście już jego kawałek w różnych zwiastunach. Poza nim mamy też kilka świetnych licencjonowanych kawałków, które łatwo wpadają w ucho. Soundtrack do Supermana to jest z pewnością coś, co chętnie postawiłbym na półce i zapewne często bym do niego wracał. Pogadajmy teraz o wadach, no bo każdy film, nawet najlepszy, je ma. Chociaż tak naprawdę w tym wypadku do głowy przychodzą mi tylko dwie pozycje. Na pewno zauważyliście na zwiastunach, jak często nasz S dostaje solidny łomot. Można nawet odnieść takie wrażenie, że Superman zbyt często kończy na deskach. I tak też niestety jest w pierwszej połowie tego filmu. Rozumiem, że scenarzysta tym zabiegiem chciał zapewne, abyśmy zobaczyli ból protagonisty, ile przeciwności musi przezwyciężyć, abyśmy mogli mu współczuć czy też bardziej kibicować. Myślę jednak, że w tym wypadku nieco przegięto w drugą stronę. Zresztą z tym wiąże się większy problem. Zwłaszcza w środkowej części filmu jest bowiem kilka scen, gdzie nie zachowano takiego jasnego związku przyczynowo-skutkowego. Niektóre wydarzenia wydają się nieco losowe i nie wynikają specjalnie ładnie z siebie. Drugi problem dotyczy pewnego rozwiązania fabularnego, którego nie chciałbym tutaj konkretnie przytaczać, ale dotyczy biologicznych rodziców Supermana. James Gunn zdecydował się tutaj na nieco ryzykowny ruch, bo dość znacząco zmienił pewien szczególny element originu postaci Kal-Ela. Rozumiem nawet, czemu autor zdecydował się na taki zabieg, no bo w kontekście opowiadanej historii to jak najbardziej działa i ma sens. Podejrzewam jednak, że znajdzie się spore grono fanów, którym ta zmiana niespecjalnie przypadnie do gustu.
Krypto!
What the hey, dude?
Słowem podsumowania. Gorąco zachęcam Was do zapoznania się z najnowszym dziełem Jamesa Gunna. Dostajemy tutaj Supermana, którego zwłaszcza w dzisiejszym świecie bardzo potrzebujemy. Jest to bohater, który ponad wszystko wyraża głęboką wiarę w człowieczeństwo oraz nadzieję na lepsze jutro. Dla mnie jest to zdecydowanie najbardziej komiksowy Superman, jakiego kiedykolwiek widzieliśmy na ekranie. Poza tym film dostarcza też mnóstwo pozytywnych emocji i serducha, zawiera naprawdę ponadczasowe przesłania, pompuje adrenalinę świetnie wyglądającymi scenami akcji, a do tego jest też pięknie nakręcony. Właśnie takiego Supermana moim zdaniem nasz świat potrzebował. Oddaję teraz głos Wam. Jeśli mieliście okazję zobaczyć nowego Supermana w kinie, dajcie koniecznie znać w komentarzach, co wy sądziliście o tym obrazie. No bo hej, moje zdanie nie jest jedyne właściwe, no to jest po prostu moje zdanie. A teraz chętnie poznam wasze. Na dziś z mojej strony to już wszystko. Dzięki, że byliście ze mną. Dziękuję wam za lajki oraz suby. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!